Siemanko moje kochane mordeczki, dzisiaj sobie zagramy we Floor dziewięć. O co chodzi w tej grze? Jeżeli kojarzycie taką grę, gdzie chodziło się po wagonach, chyba w metrze, i szukało się różnych anomalii i jeżeli spotkali, jeżeli jakby nie zauważyliście anomalii, to tam cofało was do początku i waszym zadaniem było dojście tam do jakiegoś ostatniego wagonu, czy jakoś tak. Nigdy w to nie grałam, oglądałam jedynie gameplaye. No i natknęłam się na grę, która ma takie same założenia, tylko że tutaj jesteśmy w hotelu i naszym zadaniem jest dojście na piętro zero. I tak, w przypadku wykrycia anomalii mamy wcisnąć to, jeżeli nic nie zauważymy, to mamy wcisnąć to. No i jeżeli popełnimy błąd, to nas znowu cofnie na piętro dziewiąte. Link do gry dostaniecie w opisie i grę możecie już kupić za osiemnaście złotych. Teraz jest promocja dziesięć procent, to kupiłam za jakieś szesnaście, ona jest do dwudziestego trzeciego września. Dobra, tyle wstępu. Zaczynamy. <clears throat> Szukanie. Okej, musimy tutaj zwracać uwagę na wszystko. I na numery na drzwiach, czy się zgadzają, czy się nie zgadzają, i na ten napis exit. No, na wszystko. Przyznam, że już trochę pograłam w demo, ale że mi się spodobało, to stwierdziłam, że kupię pełną wersję i pełną wersję nagram. Okej, obraz jest okej. Tu nic nie ma. I zdradzę wam, że doszłam na piętro piąte i cóż, demo się skończyło. No dobra, ja tu nic nie widzę podejrzanego. Okej, mamy piętro ósme. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Zgadza się. Boję się podchodzić do tego niby okna, bo tu mi ostatnio coś wyskoczyło. Jak ja tu podchodzę, to ja patrzę się w sufit. Dobra, nic tu nie widzę. Nie mogę biegać w tej grze niestety. Dobra, exit jest na swoim miejscu. piętnaście, czternaście, trzynaście. Boję się podchodzić do tych obrazów, bo są creepy. Co podejrzane, na tym piętrze też nie widzę nic. Więc... No co, lecimy dalej. Nic nie ma.
Co? Było coś? Jeżeli popełnię błąd i wy zorientujecie się gdzie, to napiszcie w komentarzu. A i od razu powiem, że jak znowu wylądujecie na piętrze dziewiątym, to wydarzenia będą losowe. Więc nie możecie tej gry przejść na pamięć, bo wiecie, próbowałam tak zrobić. <laughs> Nie patrzę, nie patrzę. Nie ma nic. No ale co tam było nie tak? Obraz na swoim miejscu, numery też. Exit na swoim miejscu. czternaście, piętnaście, trzynaście. O, o! Widzicie to? Jakiś cień tu jest. Trochę się wydygałam. Dobra, mamy anomalię. A tak się zastanawiałam, czy patrzeć w te drzwi, czy nie. A jednak. Jeszcze się nie spotkałam z tym w tej grze. Mamy anomalię. Oh my god. osiemnaście, szesnaście, siedemnaście. Nie patrzę w to okno, nie patrzę. Nie ma nic. Dobra. piętnaście, czternaście. Boję się do tych obrazów podchodzić, serio. Tutaj nic nie ma. Dobra, nic tu nie widzę. Żadnych wystających włosów z sufitu, nic. Numery na swoim miejscu. Mam nadzieję, że w windzie mnie nic nie zaskoczy. Okej, jesteśmy na siódmym piętrze. szesnaście, siedemnaście, obraz na miejscu. dziewiętnaście, osiemnaście. Nie patrzę. Nie ma nic. Nic dziwnego się nie odbija. Exit na swoim miejscu. czternaście, piętnaście, trzynaście. Brudny talerz na swoim miejscu, okej. Drzwi. Nie, nic tu nie ma. No dobra.
Spod drzwi też żadna krew się nie wylewa. Jak mnie cofnie, to się wkurzę. Mamy to. Piętro szóste. Co mnie tutaj czeka? Musi być jakaś anomalia tutaj. siedemnaście, szesnaście, dziewiętnaście, osiemnaście. Może napis? Please, nie. Dobrze, dobry jest. Nie, nic mi nie wyskoczyło. W odbiciu też nic nie widzę. Obraz jest. czternaście, piętnaście, trzynaście. Dobrze? Tutaj zawsze była ta trzynastka, nie? Nie była tam na początku chyba. Dobra. Tutaj nic nie widzę. High voltage. Eee, portrety. Tak samo niepokojące. A sufit? Nie ma nic. Boję się, że z tej windy mi coś wyskoczy. No i co? Dotrę na to piętro piąte, czy nie? Kurwa mać. To co jest nie tak? Gdzie popełniłam błąd? Przecież tam... Tam... Czekajcie. czternaście, piętnaście. Przecież wszystko było okej. szesnaście, siedemnaście. Nie no, oszaleję. W tej grze. Odbicie okej. Kurde, że ja tu biegać nie mogę. Co tam mogło być nie tak? Nie mam pojęcia. Serio. Znowu? Ej, dobra, to przestaje być zabawne. Co jest? Co? Sied... Nie no, głupieję. Od szesnastu. siedemnaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Please don't.
Nie ma tu nic. Ja to chyba jakoś wytnę. Jak się nie będzie nic działo, to po prostu będzie szybki przeskok. Chociaż jeszcze nie wiem, zależy ile mi to zajmie. Bo mam zamiar dojść... No mam <laughs> zamiar przejść tą grę. Kurwa, no nic tu nie ma dziwnego. Ciężkie to życie. No, mamy ósmy. Napis zgadza się. Numeracja pomieszczeń jest git. Please don't. Dobra. Tu nic nie ma. Albo ja nie widzę. Dalej. Exit jest na miejscu. czternaście, piętnaście, trzynaście, brudny talerz. O, mamy cień. Dobra. Mamy cień. Okej, mamy anomalię. Floor siedem. siedemnaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Nie patrzę. Dobra, nie ma nic. Wracam się. Co to kurwa jest? Ja muszę podejść do tego. Trumnę ktoś postawił. Z tym się jeszcze nie spotkałam. Dobra, mamy anomalię. Naoczną. Spoko. Okej, mamy piętro szóste. siedemnaście, szesnaście, dziewiętnaście, don't. Please don't this. osiemnaście. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Dobra, nie ma nic. Dalej. Okej, jeszcze ten sufit właśnie, bo zapominam o nim.
czternaście, piętnaście, trzynaście, portrety. Portrety. Tu nic nie ma. Kurde, się wydygałam. Kto do mnie pisze? Wyciszę te powiadomienia. Dobra. Nie ma nic. A niech mnie tylko wywali. Jest! Pią- piąte. Piąte piętro. Mamy to. Exit jest. Dobra. Uwaga! Musi być skupiona teraz na maksa. Środki czystości są. Numer jest. O, tu obraz jest. Gaśnica jest. Nie patrzę. Dobra, nic mi nie wyskoczyło. Odwracam się. Nie ma nic. czternaście, piętnaście. Exit. trzynaście, talerz. Okno. Nie. Nic. Obraz. Mamy inny obraz. Wcześniej... I w ogóle rusza się to. Dobra, mamy anomalię. Jawną anomalię. Jesteśmy coraz bliżej. Mamy to. Piętro czwarte. Tak daleko jeszcze nie doszłam. Okej. siedemnaście. szesnaście. dziewiętnaście. Obraz, okej. osiemnaście. Nie patrzę. Dobra, nic mi nie wyskoczyło. Czyżby nie było na tym piętrze żadnych anomalii? Jakieś takie podejrzane mi się to wydaje.
czternaście, piętnaście, trzynaście, zgadza się. Portrety. Okej. Tutaj w porządku. Kwiatek, okej. Sufit. Tu widzę jakieś czarne plamy, ale to chyba tak było, nie? To chyba nie jest jakaś anomalia, po prostu sufit jest zasypiony. No dobra, ja tu nie widzę nic dziwnego. Ale boję się wcisnąć ten przycisk. Że wiecie, że znowu mnie wywali na dziewiąte piętro. Ale nie no, wszystko jest... Wszystko jest w porządku, no numeracja się zgadza. Dobra. Nie ma co się rozglądać godzinę. Trzymajcie kciuki. Błagam, piętro trzecie. Jest? Jest! Ha! Kurde, gra mi się przycięła. Dobra, coraz bliżej. siedemnaście, szesnaście. Zgadza się, środki czystości na swoim miejscu. Obraz. Okej. dziewiętnaście. Don't disturb. osiemnaście. Gaśnica. Nie patrzę. Nie, nic mi nie wyskoczyło. W odbiciu też nic nie widzę. Odwracam się. Sufit. Na suficie nic nie ma. Exit na swoim miejscu. czternaście, piętnaście, trzynaście. Tutaj w porządku. Nie no. Portrety takie same. Kwiatek na miejscu. Nie no. Serio nic tu nie ma? No dobra. Błagam. Piętro drugie, żeby było. Łyknę sobie piwa. Mm. Kurwa mać, no. Co tam było? Co tam było, ja się pytam. Przecież... No nie było tam żadnych anomalii.
Dobra, ja będę robić cięcie i jak trafię na piętro trzecie, to wtedy wrócę z powrotem. Chyba że coś ciekawego innego się tutaj zadzieje. To wtedy będzie takie wtrącenie. Także do zobaczenia za chwilę. Znalazłam anomalię. Rękę na talerzu. W końcu się wydostanę z tego dziewiątego piętra, bo serio, kurde, już chyba trzecie podejście mam do tego. Okej. Takie wtrącenie. Okej, mamy kolejną anomalię. Ten napis, na który tak zwracałam uwagę, jest jakoś do góry dupą odwrócony. Także kolejna anomalia zaliczona. I lecimy na piętro szóste. Słuchajcie, mam problem, bo znalazłam taki oto rysunek. Dead. Skoro tutaj ma być napisane dead, to myślę, że tego raczej wcześniej nie było. Mam nadzieję. No i ten obraz znowu jest mm, czarny w połowie. Także ja daję, że no jest anomalia. Kurde, że na tych ścianach, jeszcze te ściany muszę dokładnie oglądać. Bądźcie ze mną w tym trudnym momencie. Uff, dobra, mamy piętro piąte. Siemanko moi drodzy, z powrotem. Jestem na piętrze trzecim. I wychodzi na to, że ten obraz był taki jakby czarny od początku chyba. Teraz zaryzykowałam i dałam, że nie ma zmian. No ale dobra, lecimy. Yy, trzynaste. Dobra, tutaj nic nie widzę. Piętnaste, czternaste. Dobra. Trzynaste, piętnaste, szesnaste. Okej. Okej, w odbiciu nic nie widzę. Na pierwszy rzut oka wygląda normalnie, ale wiecie. Kurde, muszę zasłonić to okno. Dobra, musimy się przyjrzeć ścianom. Bo skoro w odbiciu nic nie ma, a numeracje się zgadzają, A jeszcze podłoga jest i sufit. Wszędzie coś może być. Dobra, ja daję, że nic tu nie ma. No bo serio. No, nic tu nie widzę. Numery się zgadzają. W tej samej kolejności są, co zawsze. Dobra. To moje ostatnie podejście. Nie mam siły <laughs> już dalej w to grać. Serio. Mamy to! Piętro drugie! Dobra, mo- może nam się uda. Może, może się uda. Okej. siedemnaście jest. szesnaście jest. Napis normalny. dziewiętnaście jest. osiemnaście jest. W dobrej kolejności, bo ja sobie, wiecie, mapkę rozrysowałam z tymi drzwiami, żeby mi nie umknęło. Gaśnica normalna. Odbicie. Nic nie ma. Ściany. Kurwa, myślałam, że coś tu jest, a to tylko brud na moim monitorze. Dobra. <laughs> Ściany czyste po tej stronie. Napisy się zgadzają. Piętnasty numer jest. Czternasty jest. Na talerzu nic nie ma. Dziwnego. Drzwi czyste. Napis normalny. Portrety normalne. Kwiatek na miejscu. Sufit taki sam. Ściany czyste. Nic tu nie ma. To jest niemożliwe, żeby coś tu było. Napis normalny. Wszystko się zgadza.
Odbicie. Okej. Dobra. Exit na swoim miejscu. Strzałki, wszystko jest. Nic nie ma. Jak co, jak mnie, jak mnie znowu da na dziewiąty, to ja naprawdę nie wiem. Kurwa mać. Nie rozumiem. Dobra. Moi drodzy, ja nie mam siły już w to grać. Serio, jakoś tak mi się niedobrze zrobiło. Może to przez to piwo, albo przez to kręcenie się w kółko w tej grze. Przed samym, przed samą metą poległam niestety. W każdym razie dajcie znać, co sądzicie o tej grze. Jeżeli chcielibyście, żebym jeszcze raz spróbowała i nagrała to, to też dajcie znać w komentarzu. Wtedy będę wiedziała, czy nagrywać, czy nie. Albo nie, inaczej. Jak pod tym filmem będzie co najmniej pięć łapek w górę, to wtedy nagram kontynuację. Czyli jak znowu próbuję to przejść. No, dobra. W każdym razie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.